Witam Państwa bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku Kulis Wybrzeża zajrzymy przewrotnie wcale nie za kulisy, a w miejsce, które jest dostępne publiczności. Przed nami foyer i widownia. Tuż po wejściu do teatru każdy odwiedzający stawia pierwsze kroki w dolnym foyer. Znajduje się tu kasa biletowa, szatnie oraz toalety. Na pierwszym i drugim piętrze mamy tak zwane górne foyer z kawiarnią oraz miejscem do wypoczywania. To tutaj widzowie oczekują na rozpoczęcie spektaklu i spędzają przerwę. Foyer z francuskiego oznacza palenisko, ognisko. Dawniej, w odróżnieniu od nieogrzewanej sali widowiskowej, foyer było pomieszczeniem ogrzewanym. Foyer jest przestronne, umożliwia publiczności przechadzki czy spotkania towarzyskie. Przeważnie jest ozdobione stałą ekspozycją związaną z charakterem działalności teatru, czyli wystawą plakatów lub zdjęć ze spektakli. Budynek Teatru Wybrzeże przy Targu Węglowym otwarto w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku w miejsce zburzonego w czasie wojny Teatru Miejskiego. Foyer zachowało oryginalny układ ówczesnego projektu Lecha Kadłubowskiego. Charakterystycznym elementem Teatru Wybrzeże jest przeszklona fasada o wysokości sześciu metrów, skrywająca za sobą najbardziej reprezentacyjną przestrzeń teatru, foyer pierwszego piętra. Foyer ma wielkość aż czterystu pięćdziesięciu metrów kwadratowych. Największym jego atutem jest otwarta perspektywa na targ węglowy oraz na fasadę stojącej tuż obok wielkiej zbrojowni, komponującej się z wnętrzem teatru. Oryginalnymi elementami są ściany widowni i schody obłożone płytami kamiennymi oraz wysokie ściany foyer z okładziną drewnianą. Marmurowej podłodze rytm nadają czarne, poprzeczne pasy na osiach słupów. Jedynym akcentem są okrągłe lampy sufitowe. Całe wnętrze jest dość surowe, jasne, nowoczesne, zdyscyplinowane i poważne. Tak jak poważna jest instytucja teatru, bo to właśnie ta idea przyświecała jego projektantom. Widz w teatrze jest najważniejszy, dlatego już z zewnątrz widać kształt widowni. Jej półokrągła ściana, widoczna przez przeszkloną fasadę, ciągnie się od parteru aż do balkonu na drugim piętrze, a jej kształt zaakcentowany jest płaską kopułą na dachu teatru. Na tak zwanym bębnie widowni, widocznym od strony foyer, zamieszczono w dwa tysiące pierwszym roku instalację z nazwiskami wszystkich dyrektorów teatru na Targu Węglowym, od jego powstania w tysiąc osiemset pierwszym po dziś, co podkreśla historyczną sztafetę pokoleniową, w którą się wpisujemy.
Wejście na widownię znajduje się na każdym poziomie foyer po obu jego stronach. Widownia dużej sceny podzielona jest na salę główną, dwie galerie boczne stanowiące przedłużenie ostatniego rzędu oraz balkon, a także loże boczne. Pierwotnie widownia Teatru Wybrzeże miała dwa balkony, po dwieście miejsc każdy i widownię parterową dla trzystu osób. Skąd w tak nowoczesnym gmachu, jak na realia lat sześćdziesiątych, znalazła się klasyczna, półkolista widownia o dziewiętnastowiecznej tradycji? Teatr budowano w miejscu poprzedniego i nie wyburzono ruin w całości, gdyż niektóre ściany wciąż nadawały się do odbudowy. Z tego względu nie rozebrano dobrze zachowanej stalowej konstrukcji widowni. Zmodyfikowano ją tylko i wykorzystano przy budowie. Po przebudowie w dwa tysiące pierwszym roku balkon zlikwidowano, łącząc go z widownią parterową, by zyskać bardziej amfiteatralny układ. Obecnie udostępniamy na parterze około dwieście pięćdziesiąt miejsc, a razem z balkonem trzysta dwadzieścia sześć. Niestety, nie ze wszystkich miejsc dobrze widać, dlatego nie możemy doczekać się remontu.
Architekcie, zanim zaprojektujesz teatr, pomyśl i odwiedź teatr.
Przyjrzyjcie się uważnie numeracji krzeseł. W naszym teatrze nie znajdziecie trzynastki, bo wedle przesądu przynosi pecha. Pamiętajcie o tym przy zakupie biletów i nie krzyczcie na kasjerów, że dali wam dwanaście i czternaście, a chcieliście obok siebie.
Proszę Państwa, budynek idzie do remontu. Żegnamy bez żalu niefunkcjonalną widownię, a także y, nieklimatyzowane foyer. Ale jednocześnie żegnamy kawał historii. Oryginalne, modernistyczne foyer. Dobrze się nam służyło.
Na widowni i we foyer pracuje najczęściej obsługa widowni, czyli bileterzy, szatniarze, osoby pomagające publiczności zająć miejsce. Za kilka dni o pracy tych osób opowie Paweł Skrzek, koordynator obsługi widowni. Jeśli macie pytania, zamieśćcie je w komentarzach.